Let's remix it.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piechol i w dzisiejszym odcinku z Grand Theft Auto Online zajmujemy się znowu challenge'ami, bo tych dalej jest sporo. Ale znowu będę musiał wciskać po dwa challenge do jednego odcinka przynajmniej, więc w dzisiejszym odcinku challenge od Matka. Więc Matek sobie zażyczył, żebym znalazł jednoślad, a potem wykręcił w skateparku 360. No i to można połączyć też z drugim challenge'em, czyli wjechać jednośladem na najwyższą górę, czyli na górę Chiliad. Ale to tylko jeżeli uda mi się wykręcić tą 360, a jeszcze wcześniej, jeżeli uda mi się znaleźć jakiś jednoślad, no bo kurczę, tych nie widuję ostatnio zbyt często. No ale moment, w sumie może ewentualnie później zlokalizować jakiś pojazd za pomocą Lestera, tylko on lokalizuje najbliższy. Ha. Czyli w tym wypadku akurat pewnie ten przejeżdżający by mi wskazał, no super. Lester jest naprawdę czasami bardzo pomocny. No ale to właściwie zanim się na dobre wkręcę w te challenge związane z jednośladami, to jestem winien kostuchowi.pl. Takie delikatne przeprosiny, bo w poprzednim odcinku miałem też wytrzymać 20 minut w bazie wojskowej i cały uradowany skończyłem odcinek, myśląc, że wszystkie challenge zaliczyłem. Na maksymalnym fuksie, na fuksie to widzieliście. A tak wcale nie było, tak wcale niestety nie było. No jeden sfailowałem, Kostuch, no nie udało się. Zresztą widziałeś, do jakich środków ja się muszę uciekać, żeby zrobić taki challenge, a co dopiero wytrzymać w bazie wojskowej, choć w sumie tam były 4 gwiazdki tylko. No tylko, tak, jasne. Aha, dobra, no to widzę, ten z jednośladem też będzie utrudniony. Już na samym początku. Ile tysięcy? Powiedzcie, że 1000 to może się nie połaszą na mnie. 7000, no już ktoś do mnie jedzie. Aha, i chyba, no dosłownie tak, ten gościu za mną. Aha. No dobra, mam wybitą szybę? Mam. On jak jest blisko mnie. O kurczę, no nie, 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 nie. Ja się nie bawię w takie lagi. Ale bacznym okiem obserwuję lewą i prawą stronę jezdni, szukając upragnionego jednośladu. No ale no dalej nie ma, dalej go nie ma. No tutaj może być problem akurat z tym, bo tak jak mówiłem, no naprawdę rzadko je widuję w ogóle. Więc teraz już jak znajdę pierwszy lepszy, to nie mogę być wybredny i go brać po prostu. O, jesteśmy na szlaku przecinającym. Z niezainteresowanym kolesiem, dobra. Zostawmy tutaj pakunek na zakręcie. Nawet dwa. Oj, oczywiście delikatnie za późno rzuciłem. Dobra, może teraz?
Nie, ten też nie. Ale moment, moment, czy tam wyznaczono nagrodę za jakiegoś Polaka? Co to jest za kurczę antypolski serwer? Ja mam nagrodę, jakiś Polak też ma nagrodę. No ej, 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 tak się nie powinniśmy bawić. Czuję się troszeczkę dyskryminowany teraz. No jeszcze DJ w radiu mnie wyśmiał. No dobra, no póki co dalej uciekam, jak widzicie, ale patrzę na lewo i prawo, patrzę na lewo i prawo. No dobrze, tutaj to może nie, oj. Czy to się skończy dla mnie zgonem zaraz? Może? A może nie. No, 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 no. Ej, moment, wow, ktoś tam pruje. Z tłumikiem. Dobra, wpuść mnie proszę. Potrzebuję schronienia. Tylko na chwilkę, tylko na chwilkę. Na momencik. Dobra, będzie wjeżdżał tam, a ja wjadę tędy. A kurczę, mogłem delikatnie poczekać. Pomysł był znowu dobry. Wykonanie znowu do kitu. Ale dobrze, trzeba go zgubić inaczej. Dobra, tu przypadkowo się udało dobrze skręcić, no ale już ten zakręt nie był dobrze wyrobiony. Więc chyba ktoś tu się wzbogacił o 7 tysiączków. Ale dobra, no raz się udało z tą bramą, to może się uda i drugi raz. O kurczę, tu nie ma bramy. Dobra. Inaczej, inaczej, inaczej. No dobra. Zostałem sklepany pistoletem, ała. Ała, ała, ała. A, mój honor, ała. O, ała. <laughs> Shit. Nie, dobra, ale to trzeba wyrównać rachunki. Mówisz, tam sobie śmignąłeś, tak? I uważasz, że ja ciebie nie dorwę. No mylisz się. Bo jeżeli wezmę sobie to za cel, to na pewno cię doścignę, ale przy okazji patrząc. Co to jest za jednoślad, mogę zwinąć? Bo ja też tutaj sobie wjechałeś, tak? <laughs> On chyba czekał tylko, czy będę go ścigał, czy nie. Ale spokojnie, dobra, postraszyłem go troszkę. Bo kto to był i który on miał level? Czy to może ja powinienem się bardziej jego? 10. Aha, nie, dobra, to niech ma. A ta pani nie jest odpowiednio ubrana na cmentarz. Zupełnie nie. Zbyt wąsko, nie zmieszczę się. A chciałem to odstawić do Los Santos Customs. Bo czasami na parkingach znajdują się różne samochody, naprawdę różne. Więc czemu by nie? Tylko tak, najbliższy tutaj w pobliżu.
Ej, on nie ma w tej części miasta? To co, oni są pokrzywdzeni jacyś? Dobra, tu jest. Niedaleko, ale kurczę, no widzicie, może być problem z tym jednośladem. W ogóle ze znalezieniem go. Zaraz będę musiał chyba sprawdzić strony internetowe. Czy mogę jakiś kupić? Byle jaki, naprawdę byle jaki. Ale też ja mam na koncie 22 tysiące, no na pewno mi starczy, na pewno. Na jakieś padło co najwyżej. No bo tego jeszcze za dużo nie sprzedam. O, ej, ale widziałem po lżejszych kraksach bryki w gorszym stanie.
America. Farms,
Więc może jednak coś, może jednak coś. Cokolwiek.
with some old friends.
Inaczej 500 na naprawę jestem w stanie dać.
Knows your name.
Więcej już mi się nie opłaca.
Parade down Main Street.
Bo w sumie za to auto może ile? Dostanę 4000.
Jobs sourced overseas to be
Za to zielone na pewno więcej bym dostał. To przede mną.
of your kid.
No ale challenge to challenge, no i widzicie inaczej. Challenge są fajne. Bo wy mi dajecie wtedy pomysł na odcinek i tak dalej, no w sumie mniej roboty dla mnie, ale też z drugiej strony ja muszę o tych challenge'ach pamiętać i ucieka mi po prostu normalna, zwykła zabawa. Czysta, swobodna, niczym nie zmącona.
We know,
No ale spokojnie, jak już naprzyjmowałem challenge, to już będę je skrupulatnie wykonywał.
congressman, to approve our newest
Trzeba być słownym i to już któryś raz powtórzę.
United We Stand.
Bo czym ja przyjechałem? Jak to się nazywa? Ocelot Jackal. To Ocelot czy Jackal? No kurczę, są dwa różne zwierzęta. Hej, okej, dobra, to się zgadza. Tyle mogłem wydać. Sell this piece of... Ooh, piece of expensive shit. Dobra, 6000 jak najbardziej, tylko żebym teraz opuszczając Los Santos Custom nie został zabity, bo jak stracę to, co zdobyłem, to się zdenerwuję. Nie. Na szczęście nie. Okej, no to może dla jeszcze większego bezpieczeństwa wejdźmy sobie tu. Przylepmy do ściany, wyciągnijmy telefon, włączmy internet. Dokonajmy szybkiego przelewu. Na stronie Maze Banku i od razu też sprawdzimy, za ile tutaj można kupić jakiś jednoślad, bo naprawdę dosyć mam tego szukania. Takie jeżdżenie i szukanie, no inaczej widziałem też challenge, gdzie miałem różne samochody po prostu poznajdować na ulicach Los Santos, no to by była dla mnie mordęga. Yeah, podróże, transport. O, nie, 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 nie. Co? Aha, rowery. Ale dobra, to też są jednoślady jakby co. No ale nie będę się z tym męczył, choć stać mnie na każdy z nich. No w sumie, ej, dobra, w ostateczności. Dobra, super auta. Auta, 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 auta. Oj, motory. Uj, nie są takie, ej, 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 nie są takie drogie. Dobra, który? Który z nich mogę sobie trzasnąć?
Momencik, dobra. No nie no, nie będziemy tego Hexera brać, to na pewno. Może dla bezpieczeństwa, z racji tego, że tu mam wykonywać powietrzne ewolucje i jeszcze później się wdrapywać, to weźmy sobie Maibatsu Sancheza dwójkę. No nie ma niczego bardziej crossowego. Dobra, bierzemy to. W kolorze... Ach, niech będzie czerwony. Tak jest, poproszę. Okej, super, 8000. O, no panowie! Mogliście na mnie troszeczkę poczekać. <laughs> Tennis Savage, co? Nie. The Insane Swag 3R. Nie wiem, skąd mi się wzięło to, co ja myślałem, że przeczytałem przed chwilą. O, o. Czyżby pan chciał mnie zabić? Zapewne. Znaczy niekoniecznie, dobra. Inaczej, no skoro pojazd jest już w garażu. Jeszcze połowa odcinka przed nami. No to w sumie, jeżeli będziemy na szlaku przecinającym się, to niby dlaczego nie? Tylko widzicie, jego samochód jest naprawdę niby bardzo super, ale jestem w stanie go Priusem dojechać, no bo ten samochód, który akurat mam, to jest podróbka Priusa. A raczej polewka z Priusa. Tak? No, dokładnie, to jest ten, no. Linia praktycznie jest ta sama. O, jeszcze gdzieś sfelował pan. Może teraz? Jeszcze troszkę? Aj. No tym razem ja. Ale nie, jak on tak będzie jeździł, to ja go ściągnę z dystansu. Z tym nie powinno być nawet problemu. Ale wiesz, że zanim zdążysz wjechać, to zginiesz. Znaczy powinieneś. O, żeż ty przebrzydły! Aaaa! No nie, no dobra, tym razem ja się przeliczyłem. Ej, wysiadł? Czy on wysiadł? Nie. Dobra, no to zjeżdżamy stąd. Niech sobie siedzi, niech się ukrywa. No to jest to, widać, że dostał pieniądze bez jakiegokolwiek własnego wkładu pracy, bo nawet nie potrafi jeździć tym, co ma. Ale okej. Najpierw może pojazd odbić gauntleta, no bo jak zostanie zniszczony, to może być mi troszeczkę niedobrze. Na duszy. Jak miałbym go stracić, ale nie, w sumie moment. Czy ostatnio nie było takiej samej sytuacji właśnie bliźniaczej? Że pojazd miał zostać zniszczony bezpowrotnie, a po prostu został zniszczony i musiałem zapłacić delikatną opłatę w Mors Mutual Insurance i miałem go z powrotem w garażu? No inaczej, mogę biftę rozwalić, to przetestować. Nie, momencik, momencik, dobra. Miałem dwa Paradisy, które na pewno zostały zniszczone. Czy mogę je teraz po prostu już nawet po takim czasie odzyskać? Mimo wszystko? No, co jest grane z moim telefonem? Czyżby telefon się zawiesił? No nie mówiliście, że ma Androida.
Nie no, przecież wygląda na iFruita, no to powinno śmigać ładnie. Zintegrowany system itd. itp. Dobra, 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 sprawdźmy. Hello. Hello, hello.
We expect the unexpected.
Aha, nie, dobra, Paradise są. Ale dobrze, przy okazji już jestem.
I can do that.
Co, możesz nic nie zrobić, bo o nic nie poprosiłem? No też to mogę. Też to umiem. Są wystarczające kwalifikacje, żeby być na twoim stanowisku, czyli pracować w infolinii firmy ubezpieczeniowej? Okej. Dobra, dacie mi wyjechać? Dacie. Bardzo fajnie. To dobra, garaż, tak? Za mną, ale mimo wszystko, by nie błądzić, włączmy waypoint, bo czasu coraz mniej w tym odcinku. A góra Chiliad jest kurczę daleko. Nie no, może ewentualnie, skoro już mam ten jednoślad na stanie zawsze i zawsze będę go miał, no to można go już tego challenge'a rozbić na dwa odcinki. Okej, dobra, no to w pierwszej kolejności zajmiemy się znalezieniem skateparku. A później wjedziemy tam na czubeczek, tam daleko, tam daleko. No ale spokojnie, najpierw muszę zlokalizować skatepark. Kurczę, gdzie on był? Żeby nie musiał się przypadkiem ratować teraz internetem, no bo tak nie wypada. Ha. Nie no dobrze, spokojnie. Najpierw garaż. Zobaczymy, jak się w ogóle jeździ tym Sanchezem. No ale w ogóle, ej, kupiłem pojazd. Pierwszy, który nie był za darmo. No jak widzicie, na wszystko jest czas i pora. Oczywiście, nie wiem, czy z policjantami na karku będę mógł tam wjechać. No ale dobrze, tutaj powiedzmy, że jadę dalej. Haha, wcale nie. Jadę tu. To ich zmyliło? W minimalnym stopniu, ale ej! Kurczę, no ja bym tutaj szybko wjechał. Dobra. Teraz mnie nie widzą, nie powinni. Nara! No dobra, jest mój czerwony Sanchez, są też... A, no Paradise też jest, niestety. Ej nie, ale prezentuje się zacnie. Dobra, to bierzemy go na przejażdżkę. No dobra, i jak się tym jeździ? Superlama nie ma kasku niestety. No dobra, to się <laughs> pewnie źle skończy dla niego, ale spokojnie, spokojnie. Dobra, skatepark. Kurczę, gdzie tutaj był jakiś skatepark? Ej, no wydaje mi się, że... Kurczę, no gdzieś tu chyba coś było. No dobra, nie, no dobra, no może po drodze uda mi się jakiś inny wypatrzyć, bo podobno nie jest tylko jeden, ale to jest chyba ten, gdzie już nieraz udawało mi się trafić przypadkiem. O kurde. Tak łatwo? Serio, tak łatwo?
Się wypieprzyć, no to oho, ho, ho, ho. To już widzę te 360. Inaczej też, Matek, czemu to jest 360? Czemu nie salto? Salto już by było, mi się wydaje, prościej zrobić. Bo 3 szóstkę wykręcić, ale dobra, dobra, spokojnie. Nie złorzeczmy, może będzie łatwo i uda się za pierwszym razem nawet. Nie no, dobra, to jest pobożne życzenie. To jest życzenie, które nie może się spełnić. Na pewno. Ale dobra, momencie, a wheelie idzie zrobić? A, idzie poderwać maszynę, dobra. Ojej, ojej, nie, ale każda taka wystająca latarnia nagle pojawiająca się znikąd będzie mnie kosztowała życie. Nie, pomyliłem się, kurczę, tutaj nie. To nie jest to miejsce zupełnie. A może? Moment. Nie, w życiu. To nie tutaj, zbłądziłem. Doszczętnie. A chyba, że tutaj gdzieś na dole. Huh. Nie, dobra, wiecie co, żeby nie błądzić.
She did 20 years.
Sprawdzę to sobie szybko w necie. Momencik.
Big man.
Okej, dobra, mam powiedzmy jakiś strzępek informacji.
Beauty products only work skin
Gdzieś na plaży podobno też jest. Dobra, to jedziemy tam.
once and for all.
No ale spokojnie, to już zobaczymy się na miejscu. Okej, dobra, jesteśmy w rejonie plaży. Gdzieś tutaj musi być ten skatepark. Ej, moment, czy to właśnie nie jest to? Nie, nie, to nie jest to. Ale moment, czy to nie wygląda jak bowl? Tak, to jest skatepark, okej. Dobra, no to jakoś trzeba wykręcić szóstkę. 90, dobra, jest 1/4. 1/4 challenge'a zrobiona. Jeszcze pozostają tylko 3/4. Nie, no dobra, 360 będzie ciężko wykręcić. Będzie naprawdę ciężko wykręcić. No a ten koleś, nie wiem, czy on chce mi pomóc, czy chce mi kibicować, czy co. No kurczę, dobra. Mamy crossa. Na BMX-ie może by było łatwiej. No spokojnie, dobra, cyk. Nic z tego. Za mały rozpęd! Moment, no to trzeba się wzbogacić, o troszeczkę większy. No nie, no jak będę przeskakiwał. O, moment, no to, co to?
Might wake you up from that vomit.
Aha! Ktoś zostawił łódź na mieliźnie. Pewnie jak był odpływ, albo po prostu ktoś z dużą prędkością wbił się na plażę i <laughs> zamiast ściągnąć to z powrotem, zostało tak długo, że otagowali to wszyscy. Dobra.
Suicidal tendencies.
Ej, moment, to czy to nie jest przypadkiem większy wyskok? Nie.
No nie, zdecydowanie nie. Kurczę, za mały jest ten skatepark. Na takie ewolucje. Bym musiał pojechać do tego, gdzie była ta wielka rampa. Tam, gdzie już byłem. Aha, to nie, pan mi przeszkadza troszeczkę we wjeździe. Delikatnie. A, spokojnie. Zmieszczę się. A może salto chociaż? Nie, w życiu. Bam, gleba. Nie, dobra, trzeba znaleźć inny skatepark, wybaczcie. Znowu zasięgnę pomocy w internecie i zobaczę lokalizację innych. Dobra, uwaga. Dobra. Jak zwykle tylko strzępek informacji. I to jakąś grubszą drogę, obok której jest zakręt, to może być to. Albo w ogóle niekoniecznie. O kurczę, nie, trzeba lepszą stronę znaleźć chyba. Ale momencik, to skrzyżowanie wygląda podobnie. O, nie, dobra. Trzeba w lepszych miejscach poszukać niż na YouTubie. Okej, dobra, już chyba wypatrzyłem lepszą. Tu podobno gdzieś. Aha. No to jedziemy. Widzimy się na miejscu. Dobra, no niby gdzieś to jest już tutaj w pobliżu.
Gotten into this mess.
Jeżeli wierzyć informacjom zasięgniętym w internecie.
Complete lack of willpower.
Gdzieś tu z prawej strony. No jasne, no na pewno tu. No na pewno.
Problems away. Then you
Nie no, bez kitu, no gdzieś tutaj.
have the gastro inserted today and watch your weight and problems melt away.
Może tu? Nie.
Finally.
To nie jest skatepark.
Normal people.
Co prawda delikatny wyskok, ale skatepark to nie był. A tu?
Thin. Gastro band
Nie.
surgery solves everything.
Widzicie, i to jest to. Nie wolno wierzyć. O, jednak, dobra. Wiecie co, że tutaj nawet nie byłem chyba w single playerze? Okej, dobra, jest funbox, jest quarter pipe, jest half pipe, dobra. Tylko na motorze? No, ej, dobra, to już było w miarę zacne. 360, tak? No to pierwsza próba. <laughs> No nie, no. Bez kitu, tak się nie da, jeszcze raz. Z dużym rozpędem. Największym, jaki się da tutaj w tym wypadku akurat, żeby jeszcze w miarę prosto wjechać. Go! Może w tą stronę. No pff, no lamo! No ja wiem, że sporty ekstremalne to nie twój konik, ale 180 znowu.
Znaczy, czy po prostu muszę tyłem wylądować. Aha, albo niekoniecznie. I stówka. Pan FIFA Hatrix, tak, super. Zniszczyć gościa RPG, który jeździ na motorze, no, naprawdę. Szczyt umiejętności widzę, naprawdę. Winszuję. No, limuzyną, spoko. Nie, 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 nie chcesz strzelać? Nie. I teraz patrzcie, dobra, nie będę do niego strzelał. Nie będę. Ani do tego. Suwaka. Ani do tego, mimo tego, że nie potrącił. No i to są te challenge, kurczę, no. A, nie, naprawdę. Jeżeli ktoś wymyśli naprawdę super challenge, takiego, gdzie ja będę miał cały czas dobrą zabawę z samego podejmowania go, to okej, z chęcią przyjmę, ale do odwołania. Bo jeszcze mi parę challenge zostało i tak do zrobienia. Do odwołania wstrzymuję się od wykonywania wszystkich. Teraz tylko sama śmietanka, więc naprawdę wykażcie się kreatywnością.
Yes, it's a new beginning for
A tymczasem muszę tak, znowu.
it is broke, but we're starting Gilles Peterson worldwide,
O nie, nie uda się. Kurczę, czemu to musi być akurat skatepark? Na tych rampach ciężko się robi triki jakieś.
international.
No ale nie, no dobra, ostatnia próba. Czyli byle jakiś skatepark. Oj, no najlepszy, widzę, moment wybrałem. I dostarczymy sobie jeszcze do garażu jakiś porządny rower. Albo nie, wiecie co? Ej, BMX. Najzwyklejszy BMX. Tak jest. Do garażu poproszę. Bo na BMX-ie najłatwiej będzie mi 360 wykręcić. Okej, no to widzimy się w garażu. Dobra, jak widzicie, BMX już w garażu, ja jestem też w pobliżu akurat. No dobra, można tędy spróbować już. No skoro już tak, jak tak wpadłem, niefortunnie.
Los Santos with a unique sound.
No, powiedzmy. BMX już jest, podobno w środku. Więc tylko udamy się, wykręcimy tą 360 i skończymy ten odcinek, mam nadzieję, z pozytywnie wykonanym challenge'em. Challenge będzie completed, mam nadzieję. Dobra, są gantlety. I rower na ścianę zamontowany, ej, jak fajnie. Dobra. No dobra, ale jak mam go... Aha, prawo na krzyżaku, okej. Aha, i też nie gazem, tylko sprintem tutaj się rozpędza. Okej, dobrze, no to tak. Mam nadzieję, że nie zginąłem tam w tle. Gdzie był ten skatepark?
Gdzieś tutaj. Z tego co pamiętam, na szczęście niedaleko. Ale wsteczny jest, na szczęście jest klakson. Nie mam dzwonka w BMX-ie? No ej. Też w sumie odblasków nie mam, więc mam nadzieję, że policja nie zacznie mnie od razu ścigać. Kurczę, kilometr do celu na rowerze w GTA Online. Jeżeli dojadę tam żywy, to już będzie spoko, uwierzcie. Już będę zadowolony. No ale moment, ale stop, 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 to nie jest wyczynowy BMX, to jest zwykły BMX. No ale dobra, już lepszy taki. Im lżejszy rower, tym łatwiej powinno być w teorii przynajmniej zrobić nim powietrzną jakąś ewolucję. Konkretnie 360 w tym challenge'u. No więc pedałujemy do celu. Ej, ale moment, czy zauważyliście, że Super Lama ma chyba prawą nogę bardziej krzywą od lewej? Zdecydowanie bardziej krzywą. Mogę strzelać jadąc... Dobra, jest pistolet, jest bojowy, jest pukawka, jest SMG i są granaty, i są bomby. No nie! <laughs> Nie, no to by było raz niemożliwe, a dwa zbyt chamskie, zbyt chamskie. Żeby zostać seryjnym mordercą, bombiarzem na rowerze. Na BMX-ie do tego. Żeby to chociaż porządny rower za 10 tysięcy. Jakiś porządny mountain bike, ale nie, nie, nie. Okej, dobrze, jest tutaj ten. Ammunition. Teraz tam na którymś o, tutaj właśnie. Właśnie tutaj. Hop. No mam nadzieję, że znowu nie przyjedzie ten koleś z RPG, no bo... Ech, dobra, rozpędzaj się. Jest! A, ej, no było, było, było! To, że się później wywalił, ale nie, no w sumie można spróbować jeszcze raz, żeby nie było wątpliwości, że challenge się udał. No nie się w Tonym Hawku, albo nie, w sumie nie, no ale w tym wypadku Dave Mirra Pro BMX, bo była też gra, na szaraku. O, no teraz gorzej. No dobra, do 3 razy sztuka. Co gra chcesz mnie nauczyć, jak jeździć na BMX-ie? Słucham.
Where you been? I ain't heard nothing from you for the longest time. You need something?
No podejmuję właśnie próbę rozpoczęcia nowej kariery. Kariery sportowca ekstremalnego. Trudniącego się profesjonalnym BMX-em na halfpipe'ie. No jest, odjechana, tak, jeszcze nawet 180 na koniec. Challenge completed. Okej, no to może coś lepszego? O, a, kość w dupie złamana, kaleka do końca życia. A nie, dobrze się trzyma, dobrze się trzyma. Dobra, kochani, koniec tego odcinka, trzymajcie się, do usłyszenia, pozdro, cześć, hej!